Witam Państwa serdecznie. Moim rozmówcą dzisiaj jest pan Krzysztof Giziński, ekonomista, przedsiębiorca, radny powiatowy i wykładowca. Witam Pana.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu, witam.
Panie Krzysztofie, jaka jest Pana recepta na pogodzenie tych wszystkich licznych obowiązków?
Pani redaktor, <clears throat> sądzę, że każdy z nas musi znaleźć receptę właściwą dla siebie. Dzisiaj czasy są na tyle dynamiczne, że musimy być aktywni, musimy działać na wielu frontach. Ja ze swojej strony <clears throat> funkcjonuję głównie w ramach swojej firmy, to znaczy w ramach biura, którego jestem właścicielem. My w ramach biura również mamy różne działy, prowadzimy usługi księgowe, prowadzimy doradztwo finansowe, doradztwo gospodarcze, pomagamy w zakładaniu przedsiębiorstw, wskazujemy również pomysły, źródła finansowania. Tak więc te wszystkie aspekty, które wykonuję w sensie zawodowym, również często przekładam na te inne elementy, bo to przydaje się również w pracy społecznej, jeśli chodzi o samorząd. Przedtem byłem radnym miejskim, teraz jestem radnym powiatowym, jak również na bazie swojego wykształcenia, praktyki zawodowej i tych doświadczeń również prowadzę wykłady z młodzieżą akademicką.
No właśnie, ale ja tak podpytam jeszcze, będę drążyła dalej ten temat. No jest Pan ekonomistą. Czy taka recepta w ogóle, żeby sobie dobrze ułożyć dzień, istnieje i jak wygląda Pana dzień?
To takie pytanie, które rzeczywiście wywołuje troszkę u mnie uśmiech, dlatego że w moim organizerze, w kalendarzu rzeczywiście ten dzień jest zapisany od rana do godzin wieczornych. Natomiast staram się rozpoczynać dobrze dzień, to znaczy staram się rozpoczynać dzień od spaceru. We wczesnych godzinach porannych spaceruję, czy uprawiam taki jogging wokół zalewu. To są piękne okolice, w związku z tym jakby od rana taka przechadzka, czy też przebieżka powoduje, że wprowadzam się w dobry nastrój, by potem powiedzmy od godzin 8:30 funkcjonować zawodowo w biurze, w relacjach z przedsiębiorstwami, z przedsiębiorcami, z księgowymi, z pracownikami. Myślę, że również taką receptą, pani redaktor, na dobre samopoczucie, oprócz jakby sportu, oprócz aktywności fizycznej, jest to, że otaczamy się ludźmi w sensie pracowników, którzy Rozumieją jakby po co są, jakie jest ich miejsce, jaka jest ich rola. Mam dobry zespół pracowników młodych, przygotowanych.
Profesjonalnie podchodzą do swoich zajęć.
Ja w swojej pracy również z pracownikami czy z młodzieżą staram się uświadomić taką jedną elementarną, najistotniejszą w mojej ocenie rzecz, że my jesteśmy dla ludzi, że my musimy starać się pracować dla innych, że my musimy starać się, jeśli już coś robimy, robić to profesjonalnie, robić to dobrze. Oczywiście czasami jest to obarczone pewnym ryzykiem, że coś się nie uda, ale wtedy, jeśli mamy taką świadomość, że staraliśmy się, proszę Państwa, to wtedy jest, uważam, to element, który powoduje, że mamy zadowolenie, bowiem próbujemy zdiagnozować sytuację, próbujemy podpowiedzieć najlepsze rozwiązania i próbujemy starać się być od początku do końca z klientem. I dzięki właśnie takiemu podejściu uważam, że w relacjach z klientami mogę powiedzieć, że na ogół jest to zadowolenie, ale poprzez to, że właśnie też pracownicy moi mają takie podejście i rozumieją swoją rolę służebną wobec klienta.
Czyli jednak taka recepta istnieje. Dobry nastrój od rana, dobrzy współpracownicy, dobrzy pracownicy i można zaczynać dzień.
Myślę, że tak.
Panie Krzysztofie, jak to się stało, że został Pan jednym z wykładowców cyklu warsztatów Technostarterzy szansą na rozwój przedsiębiorczości akademickiej? Jakie jest zainteresowanie tymi warsztatami i kto jest ich adresatem?
Pani redaktor, to jest projekt, który prowadzony jest w ramach dotacji z Unii Europejskiej, z Europejskiego Funduszu Społecznego. Jedna z instytucji to jest Regionalne Centrum Integracji Europejskiej, zaproponowała mi taki cykl wykładów. On jest adresowany do młodzieży akademickiej, głównie do studentów ostatnich lat, piątych roczników studiów lub też absolwentów, którzy ukończyli nie dłużej niż 12 miesięcy wstecz. Tutaj zaproponowano mi wykłady na tych warsztatach. Głównie szukano praktyków, którzy by wiedzę praktyczną i pragmatyczną starali się przekazać tej młodzieży, która za moment przecież będzie próbowała swoich sił w życiu zawodowym.
Czyli nie tylko teoria, ale i praktyka.
Staramy się przekazywać tej młodzieży, tym prawie że już absolwentom studiów wyższych, a wiedzę, która będzie im przydatna w rozpoczęciu życia zawodowego. Bowiem okazuje się, że cykl kształcenia młodzieży akademickiej często wygląda w ten sposób, że oczywiście oni są przygotowani w sensie teoretycznym, czyli oni dysponują pewną wiedzą ogólną, która absolutnie jest niezbędna. Natomiast czasami brakuje takiej wiedzy praktycznej, pragmatycznej, jeśli chodzi o relacje z różnymi instytucjami, a z przedsiębiorstwami, powiedzmy. <clears throat> W związku z tym my staramy się Wprowadzić ich w ten świat i przygotować po to, żeby często nie otwierali drzwi, które zostały już otwarte.
Panie Krzysztofie, uczy Pan tych młodych ludzi podstaw tak jakby swoistego rodzaju ABC biznesu. I czy w Pana opinii oni w przyszłości wykorzystają tę wiedzę w praktyce, jeżeli chodzi właśnie o te działania praktyczne?
Ja tylko chciałbym jeszcze powiedzieć, że aktualnie prowadzimy cykl warsztatów, wykładów dla Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego w Bydgoszczy. Głównie mamy tam po drugiej stronie humanistów. A w związku z tym te osoby, jeśli chodzi o tok studiów i przedmioty, które tam mają, one w jakimś sensie troszkę odbiegają od pojęć ekonomii, finansów, gospodarki. W związku z tym zespół wykładowców, ja akurat prowadzę wykłady z ABC biznesu, natomiast są osoby, które prowadzą wykłady z technik negocjacji, z savoir-vivre'u, prowadzą również szkolenia na zasadzie rozmów przez telefon, prawda, zachowania się, prezentacji. Tak więc te elementy każdorazowo w życiu zawodowym, niezależnie od tego, co absolwent studiów zamierzał potem robić, one będą przydatne. Jeśli chodzi o moje warsztaty, o moje zajęcia, po drugiej stronie mam studentów w grupach 10-12 osobowych. Tak więc są to grupy osób, gdzie ta komunikacja i kontakt, poprzez to, że one są tak małe, jest właściwa. Jest szansa i możliwość konsultowania, pytania, odpowiedzi, dotarcia do każdego.
Dotarcia do każdej z osób.
Te osoby wykazują bardzo dużą aktywność. W związku z tym mogę powiedzieć, że często słuchają naprawdę z otwartą buzią. Ja opowiadam im i staram się do nich dotrzeć, jak szukać pomysłu na biznes, że niekoniecznie po ukończeniu studiów należy szukać pracy, czyli być pracobiorcą. Można również przeanalizować i wdrożyć pomysł na swój biznes. Można wziąć sprawy w swoje ręce. Od pomysłu też, proszę Państwa, do realizacji to jeszcze daleka droga. W związku z tym pokazuję nie tylko pomysł, jak zbudować pomysł na biznes, przygotować dobry biznesplan, ale również jak go wdrożyć w życie. W związku z tym pokazujemy również, jakie są relacje z otoczeniem, jakie są relacje z Urzędem Skarbowym, z ZUS-em, jak wyszukiwać przedmioty działalności gospodarczej, jak w końcu ten pomysł sfinansować, że należy poszukiwać źródeł finansowych optymalnych. Można szukać dotacji, można szukać kredytu, można szukać leasingu, pożyczek, inwestorów. W związku z tym oni stykają się z pojęciami, które często są dla nich nowe, ale po tych warsztatach oni doskonale będą rozróżniali pojęcie, czym jest dotacja, Czym jest kredyt, czym jest pożyczka, czym jest leasing, czym jest factoring, jaką formę prawną działalności gospodarczej należy dobrać, czy spółkę cywilną, czy jawną, czy partnerską, czy może spółkę z o.o. W związku z tym poznają szereg elementów, nie tylko w sensie sygnalnym, ale również staram się wskazywać na pewne szanse i zagrożenia z tym związane.
Panie Krzysztofie, z danych statystycznych wynika, że coraz mniej młodych mężczyzn podejmuje studia, a przeważają kobiety. Czy pan też to zaobserwował?
Z takich moich obserwacji, z kontaktów, jeśli chodzi o wykłady na UKW w Bydgoszczy, ale też w Wyższej Szkole Turystyki i Hotelarstwa mam zajęcia, a z drugim rokiem prowadzę tam taki przedmiot jak teoria organizacji zarządzania. Rzeczywiście można konkludować, że te grupy są sfeminizowane, czyli przeważają kobiety. Ale jednak wydaje mi się, że tutaj bardziej miałem do czynienia ze studentami studiów humanistycznych. Być może rzeczywiście na tego typu uczelniach, na tego typu kierunkach rzeczywiście przeważają kobiety. Natomiast wydaje mi się, że studia techniczne, które kształcą inżynierów, to jednak są zdominowane przez mężczyzn, przez panów. Wydaje mi się, że niezależnie od tego warto jest zdobywać wiedzę, bowiem czy to będą studia humanistyczne, czy studia techniczne, wydaje mi się, że powinny przygotować nas do pewnych poszukiwań. Powinniśmy dysponować pewną wiedzą ogólną, która będzie dawała nam szansę i możliwość poszukiwania różnych rozwiązań, ale i też rozwiązywania problemów, bowiem wiadomo, że cykl studiów nie jest antidotum, czy też nie jest sam w sobie receptą na osiągnięcie sukcesu. To potem cały ciąg zdarzeń, takich zawodowych, gospodarczych, często trochę szczęścia, powoduje, że odnosimy sukces w życiu gospodarczym, ale tak czy inaczej każdorazowo on musi być poparty pracą.
No to jest oczywiste.
Poparty pracą. Mhm.
Zmieńmy trochę temat. Był pan od 4 lat radnym miejskim, obecnie jest pan radnym powiatowym. Jakie pana zdaniem są najważniejsze zadania, które stoją przed Radą Powiatu w chwili obecnej?
Sądzę, że zarówno w jednym przypadku, jak i w drugim mamy do czynienia z samorządami. To jest praca na rzecz społeczności lokalnej. Trochę inne zadania realizuje miasto, nieco inne realizuje powiat. W mojej ocenie, jeśli chodzi o Radę Powiatu, to jednak najważniejsze elementy, które czekają i trzeba będzie je rozwiązać w tej nowej kadencji, która trwa zaledwie 2 miesiące, ale jednak Te zadania trzeba będzie rozwiązywać i realizować. Myślę, że takim priorytetowym to będzie kwestia szpitala powiatowego. To jest numer jeden. Sądzę, że obecna Rada będzie musiała podjąć decyzję, jeśli chodzi o szpital w kontekście aspektów organizacyjnych, w kontekście funkcjonowania w sensie formalno-prawnym szpitala. I myślę, że to jest zadanie, które będzie zadaniem priorytetowym. Wydaje mi się, że drugie miejsce, jeśli chodzi o zadania, które stoją przed Radą Powiatu, to będzie PKS, który powiat przejął. To również aspekt społeczny, aspekt ekonomiczny, finansowy, organizacyjny. Wydaje mi się, że jeśli powiat, jeśli Rada Powiatu, Zarząd Powiatu podejdą do tego w sposób priorytetowy, jest szansa, żeby zarówno szpital, jak i PKS funkcjonował. Natomiast musi być zrozumienie i współpraca zarówno radnych, którzy utworzyli koalicję i utworzyli zarząd w powiecie, jak i radnych opozycyjnych. Sądzę, że taka współpraca i wzajemne działania na dobro społeczności lokalnej, samorządu powiatowego, wydaje mi się, że będzie kluczowym i sądzę, że uda się te problemy wtedy pokonać.
Czy w Pana ocenie samorządy powinny zabiegać o powrót młodych ludzi do rodzinnych miejscowości? Mówię tutaj też o Gostyninie.
To pytanie wydaje mi się bardzo zasadne i myślę, że powinny zabiegać. Powinny zabiegać o powrót młodych ludzi po studiach, przygotowanych, z wiedzą, z pomysłami. Myślę, że to jest rozwiązanie i takie działanie dla wszystkich pożądane, bowiem za moment, proszę Państwa, ci młodzi ludzie, którzy właśnie kończą teraz studia, wyższe uczelnie, będą przejmowali i samorządy, będą starali się aplikować do rad powiatu, miasta czy gmin, będą starali się prowadzić swoje działalności gospodarcze i biznesy. Myślę, że warto jest zabiegać o tych ludzi, myślę, że warto stwarzać warunki, które by zachęcały do powrotu, bowiem kto jak nie młodzi będą stanowić o przyszłości. W związku z tym sądzę, że takie zadania, jeśli chodzi o samorządy, również powinny być realizowane poprzez właśnie pewne zachęty, pewną pomoc w tym, żeby ten młody człowiek na samym starcie życiowym nie zraził się, żeby nie szukał tylko swojego miejsca w dużych aglomeracjach, bowiem i tu można znaleźć miejsce dla siebie i należy go po prostu poszukać. Ale samorządy winny wspierać tego typu inicjatywy i rzeczywiście winny zabiegać o tych młodych ludzi.
Tym bardziej, że ich korzenie zazwyczaj są właśnie rodzina w takich małych miejscowościach i oni, jestem przekonana, z chęcią wróciliby właśnie w rodzinne strony, gdzie mają swoje środowisko, które opuścili.
I o to powinniśmy wszyscy, jak sądzę, zabiegać, żeby tych młodych ludzi zachęcać i zapraszać do powrotu do rodzinnych miejscowości.
Pozostaje mi tylko życzyć Panu, aby ta recepta na <laughs> ten pracowity dzień nadal się sprawdzała, aby miał Pan dużo siły, optymizmu do kolejnych przedsięwzięć i żeby one były realizowane w 100%.
Bardzo dziękuję za rozmowę pani redaktor, bardzo dziękuję Państwu, kłaniam się.
Dziękuję. Moim rozmówcą był Pan Krzysztof Giziński.